W ćwiczeniu szóstym mamy podstawić za x najpierw minus jedną drugą, a następnie trzy drugie. Wobec tego w podpunkcie A będziemy mieli od minus jednej drugiej i podstawiamy minus cztery razy minus jedna druga do potęgi trzeciej, odjąć dwa razy minus jedna druga do potęgi drugiej, odjąć sześć razy minus jedna druga i mamy dodać trzy. To będzie równe. Minus cztery przepisujemy razy minus jedna druga do potęgi trzeciej. Będziemy mieli minus jedną ósmą. Następnie przypisujemy minus dwa. Minus jedna druga do potęgi drugiej to jest jedna czwarta, czyli mamy razy jedna czwarta. Odjąć sześć razy jedna druga, czyli możemy tak naprawdę tutaj szóstkę i dwójkę skrócić, minus i minus da nam plusa, czyli możemy od razu tutaj podstawić plus trzy i mamy jeszcze plus trójkę. To jest równe minus cztery razy minus jedna ósma, czyli minus i minus da nam plusa, cztery i ósemka nam się skraca, mamy jeden raz i tu mamy dwójkę, czyli to będzie jedna druga. Minus to mamy jednego, więc przepisujemy. Dwójka z czwórką nam się skraca, mamy dwa, mamy jeden, czyli zostaje nam jedna druga. No i mamy trzy plus trzy, to jest równe sześć. W takim razie to jest na plusie, to jest na minusie, nam się skraca, zostaje nam sama szóstka. Następnie podstawiamy trzy drugie i to jest równe minus cztery razy trzy drugie do potęgi trzeciej, odjąć dwa razy trzy drugie do potęgi drugiej, odjąć sześć razy trzy drugie i mamy jeszcze dodać trzy. To będzie równe. Przepisujemy minus czwórkę i mamy razy trzy do potęgi trzeciej to jest dwadzieścia siedem, dwa do potęgi trzeciej to będziemy mieli osiem, odjąć dwa i mamy razy trzy do potęgi drugiej to jest dziewięć, dwa do drugiej to mamy cztery, odjąć i tu mamy sześć razy trzy drugie, czyli możemy to tak naprawdę skrócić i będziemy mieli dziewiątkę, dodać trzy. I to jest równe. Mamy minus dwadzieścia siedem drugich, ponieważ ósemka i czwórka nam się tutaj skróci. Następnie dwójka i czwórka również nam się skraca, czyli mamy minus dziewięć drugich. I tu będziemy mieli minus dziewięć dodać trzy, czyli to jest minus sześć. Otrzymamy w ten sposób. Musimy tutaj sprowadzić ułamki do wspólnych mianowników, czyli mamy już te wspólne mianowniki tak naprawdę tutaj od razu. Minus dwadzieścia siedem odjąć dziewięć to jest minus trzydzieści sześć drugich i jeszcze odjąć szóstkę, trzydzieści sześć na dwa to mamy minus osiemnaście minus sześć i to jest równe minus dwadzieścia cztery. W podpunkcie B Mamy w od minus jednej drugiej i to będzie równe trzydzieści dwa razy minus jedna druga mamy do potęgi czwartej odjąć osiem razy minus jedna druga, to jest do potęgi trzeciej, odjąć dwa razy minus jedna druga i mamy jeszcze dodać jedną drugą. W takim razie przepisujemy nasze trzydzieści dwa razy jeden do potęgi czwartej to będzie jeden, dwa do czwartej to mamy szesnaście, odjąć osiem. Możemy tutaj minu, minus jedna druga do potęgi trzeciej, czyli będziemy mieli minusa do przepisania, jeden do trzeciej to jest jeden, dwa do trzeciej to mamy osiem. Tutaj możemy dwójkę z dwójką skrócić, czyli będziemy mieli plus jeden i dodać jeszcze jedną drugą. W takim razie trzydzieści dwa i szesnaście nam się tutaj skróci, zostaje nam dwa. Ósemka z ósemką nam się skróci, minus i minus da nam plusa, czyli mamy plus jeden. Następnie mamy plus jedynkę i plus jedną drugą. W takim razie mamy dwa, trzy, cztery, czyli to są cztery całe i jedna druga. Kolejna liczba to jest trzy drugie. trzydzieści dwa razy trzy drugie do potęgi czwartej, odjąć osiem razy trzy drugie do potęgi trzeciej, odjąć dwa razy trzy drugie i mamy dodać jedną drugą. To będzie równe trzydzieści dwa przepisujemy razy trzy do czwartej to mamy osiemdziesiąt jeden, dwa do czwartej to mamy szesnaście, odjąć osiem, trzy do trzeciej to jest dwadzieścia siedem, dwa do trzeciej to będziemy mieli osiem, odjąć dwa razy trzy drugie. Możemy tutaj skrócić, czyli w takim razie będziemy mieli tutaj, możemy dwójkę skasować i to będzie równe minus trzy i dodać jedna druga. To jest równe. Mamy tak, trzydzieści dwa i szesnaście nam sk-, się skróci, tu mamy jeden, mamy dwa, dwa razy osiemdziesiąt jeden to jest sto sześćdziesiąt dwa. Ósemka z ósemką nam się skraca, zostaje minus dwadzieścia siedem. No i tu mamy minus trzy, dodać tą jedną drugą. W takim razie to będzie równe sto sześćdziesiąt dwa, odjąć dwadzieścia siedem i tu mamy jeszcze minus trzy i dodajemy połówkę. W takim razie to będzie równe sto sześćdziesiąt dwa i jedna druga i mamy odjąć jeszcze to trzydzieści. I to jest równe sto trzydzieści dwa i jedna druga.